Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Witam Was bardzo serdecznie w tym kolejnym poranku i o poranku z czasem seniora. Dzisiaj chciałabym, żebyśmy trochę zastanowili się nad tym, czego szukamy. Czego szukamy w naszej codzienności, w naszym życiu, czym się zachwycamy. O tym właśnie w tym dzisiejszym poranku. Nie tak dawno zainspirował mnie któryś youtuber, który to właśnie opowiadał o tym, że szukamy często rzeczy, które są takie innobrzmiące. Podam Wam przykład. Bush, Iglesias, nie wiem, czy znacie te nazwiska, ale prezydent Bush ze Stanów Zjednoczonych, świetny piosenkarz Enrique Iglesias, to są te dwie postacie, na których oprzemy ten dzisiejszy poranek z czasem seniora. I tak się zastanawiałam nad tymi słowami tego właśnie oto youtubera, który to mówił, że właśnie poszukujemy tego, co jest innobrzmiące. Nam się wydaje, że gdzieś daleko istnieje rzeczywistość, która jest dużo lepsza od tej naszej rzeczywistości, że gdzieś daleko ludzie chodzą tylko i wyłącznie uśmiechnięci, że gdzieś daleko yy, jest kraj mlekiem i miodem płynący, a tylko u nas jest źle i niedobrze i fuj, fuj, fuj. No dzisiaj właśnie chciałabym Was przekonać do tego, że tak właśnie nie jest. Pan prezydent Bush, tak naprawdę pięknie brzmi jego nazwisko, musicie przyznać. Małgorzata Bush, świetnie to brzmi. Natomiast muszę Wam uświadomić, że Bush po angielsku oznacza krzak. Także już inaczej brzmi Małgorzata Krzak, musicie przyznać.
Dokładnie tak samo jest ze świetnym piosenkarzem Enrique Iglesiasem. Pięknie brzmiące imię i nazwisko, świetnie. Każdy sobie myśli, wow, wspaniałe nazwisko. A tak naprawdę, tłumacząc na język polski, to jest Enrique Kościelny. Enrique Kościelny. Iglesias to jest kościół, to możemy sobie właśnie kościelny, kościołowy, no coś takiego. Mniej więcej by to miało brzmienie w polskim. Zachęcam dzisiaj Ciebie i siebie do tego, żeby nie zachwycać się tym, co jest gdzieś daleko i pięknie brzmi. Bo tak naprawdę tam gdzieś daleko, w Stanach, Bush brzmi krzak i tam daleko w Hiszpanii Iglesias brzmi kościelny i to już nie są cudowne i ciekawe nazwiska, tylko to są zwyczajne i pospolite nazwiska, tak jak Kowalski. Także zachęcam Cię do tego, żebyś dzisiaj odkrył ważność, odkrył mm, piękno. Piękno, tak, chyba to jest to słowo, którego, które chciałabym, żebyśmy dzisiaj odkryli. Piękno tego, gdzie żyjemy. Piękno tego, jak mamy na nazwisko. Ktoś przyjeżdżając ze Stanów może po- powiedzieć Kospin, wow, świetne nazwisko. Ktoś przyjeżdżając e, z Ameryki Łacińskiej może powiedzieć Kospin, świetne nazwisko, wow, jak to brzmi. No właśnie, dzisiaj odkryjmy nie tylko swoje nazwiska, ale w ogóle odkryjmy to, że u nas w kraju, tu gdzie jesteśmy, może być pięknie, jest pięknie, ucieszmy się z tego, gdzie mieszkamy, w jakiej okolicy, koło jakich osób, z kim przebywamy. Naprawdę ucieszmy się z tego, kim jesteśmy i jacy jesteśmy, bo często nasze poszukiwania takie za oceanem mogą się skończyć tym, że dowiemy się, że ktoś nazywa się po prostu krzak. I to już wtedy nie brzmi tak, jak nam się wydawało. Jadąc za granicę, możemy odkryć to, że ludzie dokładnie w innych krajach żyją bardzo podobnie jak my. Oni też mają problemy, oni też mają trudności, oni nie mają życia usłanego różami, żyją tak jak my, tylko że w innej rzeczywistości. Dzisiaj zachęcam Cię do popatrzenia na swoją rzeczywistość, na to, gdzie jestem, jaki jestem, jaka jestem, kim jestem, jak się nazywam, w jakim kraju mieszkam, kto jest wokół mnie i ucieszenie się z tego, mimo tego, że nie jest idealnie. Nigdzie nie jest idealnie, zapewniam Was, że naprawdę nigdzie nie jest idealnie. Dziś ucieszmy się, ucieszmy się z tego, kim jesteśmy i jacy jesteśmy. Do tego Ciebie i siebie zachęcam i nie zachwycajmy się tak bardzo tym, co jest gdzieś, gdzieś hen daleko, bo to gdzieś, gdzieś hen daleko, to tak naprawdę my tego nie znamy. A jestem pewna, że to hen, hen gdzieś daleko jest bardzo podobne do tego, co my przeżywamy. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin. Papa. Kospin, piękne nazwisko, nieprawdaż? <laughs> Pozdrawiam, pa!